Myślę, że firma nie robi się tylko po to, żeby ją zrobić i sprzedać, tylko chyba po to, żeby trwała ona latami i była czymś, co przejmą później e, choćby nawet moje dzieci, tak? I popełniłem tutaj dość kardynalny błąd właśnie w tym momencie, że nie oddałem tych sterów komuś, kto był jeszcze bardziej doświadczony.
BitBay do tej pory jest na liście ostrzeżeń Komisji Nadzoru Finansowego.
Jasne.
W jaki sposób trafiliście tak naprawdę na to? Witam Was serdecznie. Kolejnym naszym gościem jest wszystkim nam dobrze znany Sylwester Suszek.
Bardzo mi miło, witam Ciebie i witam Państwa.
Były już prezes BitBaya, teraz członek Rady Nadzorczej, tak? BitBaya, można by...
No z tą, z tą radą nadzorczą to jeszcze też nie, bo to nie jest spółka jeszcze akcyjna.
Aha.
E, powiedzmy, opiekuję się w miarę możliwości czasu tym, co się dzieje oczywiście w BitBayu, tak?
Opiekujesz się.
Ale no jest dzisiaj od tego prezes e, i kwestia dyrek-, dyrektorzy, kierownicy, którzy no zarządzają jakby już całym BitBayem. No ja faktycznie już no rok czasu jestem poza, poza jakby kręgiem tego BitBaya, tak?
Poza. Jak się czujesz jako taka osoba jakby obserwująca, jak twoje w sumie dziecko rośnie? No bo w sumie to jest twoje dziecko, tak?
Mhm.
Bo jakby było w historii wielu giełd, które nawet polskich giełd, często było tak, że one zmieniały właścicieli w międzyczasie i po prostu jakby zarobił ktoś, właściciel zarobił ileś i przechodziła do innego podmiotu, a ty jakby cały czas dążyłeś do tego, żeby rozwijać go i trzymać go pod sobą, zamiast na przykład gdzie indziej odbić.
No tak. Mhm. Mhm. Nie, no to na pewno. Znaczy, no wiesz co, myślę, że firma nie robi się tylko po to, żeby ją zrobić i sprzedać, tylko chyba po to, żeby trwała ona latami i była czymś, co przejmą później e, choćby nawet moje dzieci, tak? To jest jakby moje patrzenie i moja perspektywa. Oczywiście dzisiaj faktycznie nie zasiadam w zarządzie, nie zarządzam jakby BitBayem, tym co się dzieje. Bardzo dużo pomagam, na pewno w jakichś rozwojach, na zasadzie moich nowych pomysłów, co i pewnie już widzisz kolejne jakieś nowe spółki, które się otwierają, między innymi bitbaycash, czy też dokładnie, czy też BitBay Pay, który jest już od dawna i tak naprawdę tam nakładam duże siły, ponieważ procesor płatności to był taki mój zawsze konik i jak BitBaya robiliśmy, to gdzieś z boku bardzo mnie interesowało to, żeby zrobić taki procesor płatności, to się udało i to jest dzisiaj duży nakład, który jest z mojej strony, to jest tutaj, tak?
Mhm. No o tym zaraz porozmawiamy, bo to jest ciekawe. Mhm.
Już mamy duże firmy, mamy potężne firmy, które są z nami pospinane, między innymi choćby nawet jedna z największych platform G dwa A na świecie, czy też Overstock, czy też inne firmy, które dzisiaj z nami są spięte.
Aha.
I tych firm jakby cały czas, cały czas dochodzi. Jesteśmy teraz po potężnej zmianie systemu. Tak naprawdę lada moment e, strona bitbay pay kropka com zostanie zmieniona. Będzie naprawdę bardzo dużo widoczna kwestia wizualna, jak i kwestia dla naszych merchantów, czyli kwestia systemowa, już środkowa, to co tak naprawdę jest ważne. Dzisiaj BitBay Pay obsługiwał tylko i wyłącznie Bitcoina, a tak naprawdę, tak jak mówię, w przyszłym miesiącu już jest um, takie odpalenie już e, dość mocne.
Już będziemy obsługiwać wszystkie kryptowaluty, więc tych kryptowalut po pierwsze nie jest, nie będzie jedna. Jesteśmy jednym z procesorów na świecie, który będzie to robił do fiata, co jest bardzo istotne, więc tu się dużo pozmieniało, tak? To nie jest tak, że ja odszedłem i, i jakby zapomniałem o tym, o Bitcoinie, bo jednak nie zapomniałem.
Mhm. I nic nie robię.
Ja, jak Państwo wiecie i również Ty, no, zarobiłem, myślę, sporo na Bitcoinie i na tej fali górce. Czekałem na tą falę dziewięć osiem lat. To jest osiem lat czekania na to, żeby Bitcoin poszedł tyle do góry. No i udało się. I dzięki temu rozwijam dalsze projekty, tak? Dalsze z tych pieniędzy, które się udało, z tych pieniędzy, które zostały pozyskane ze sprzedaży krypto, udało się po prostu rozwinąć w dalszym ciągu BitBaya, bo trzeba było go też niejednokrotnie dofinansować.
To jest ogromna ilość pieniędzy, to jest...
E, ogromna ilość pieniędzy, bo
Znaczy niektórzy nie zdają z tego sprawy, po prostu jak jakby dla niektórych to jest tylko strona z jakimś małym silniczkiem, a za tym się kryje <laughs> ogromna ilość zespołu, ludzi, pieniędzy, testów, żeby to wszystko...
tak, kosztów, kosztów, jeszcze raz kosztów.
Tak.
Kosztów jest od groma. Musimy wziąć pod uwagę, że teraz rynek jest stosunkowo słaby. Wszystkie giełdy tak naprawdę są w etapie, myślę, takiego większego uśpienia. Ja uważam, że tamten rok postanowiliśmy bardzo mocno zrobić rozwój, jeżeli chodzi o kwestię technologiczną, czy też przepisanie bardzo dużo modułów, czy zrobienie nowego A P I, czyli bardzo duża siła, która poszła właśnie na tą technologię i potężna inwestycja. Jeszcze ja już znam mniej więcej wyniki finansowe i koszty, jakie zostały poniesione. Nie chcę ich zdradzać, ale są to olbrzymie, olbrzymie kwoty, na pewno nie zamykające się w paru milionach, tylko w paru dziesięciu milionach, jeżeli to przełożymy już oczywiście dzisiaj na złotówki. Więc ta inwestycja była naprawdę ogromna i myślę, że jesteśmy przygotowani do kolejnych fal, do tego, żeby absolutnie nie trzeba było wyłączać rejestracji, do tego, aby trading działał bez żadnego problemu, aby giełda nie musiała stanąć. I myślę, że to były, to są takie najważniejsze momenty. No, moduły tradingowe, które dzisiaj są, są tak potężnie skonstruowane, że nie obawiamy się tak naprawdę żadnej, żadnej możliwości wstrzymania tradingu ze względu na ogromny ruch.
Powiedz mi w takim razie jeszcze jedna rzecz taka historyczna, bo jak mnie, to mnie interesuje jakby bardziej na zasadzie BitBaya. Jak zaczynałeś BitBaya, jakby to wszystko szło z twoich prywatnych e, środków.
Mhm.
Czy poszukiwałeś inwestorów, czy BitBay to była tylko i wyłącznie twoja działalność, czy jak to, jak to wyglądało?
Wiesz, BitBaya zrobiliśmy za nieduże pieniądze. Tak naprawdę, wiesz, to była początkowa faza, udało się, e, udało się tak naprawdę zrobić to za śmieszne pieniądze, porównując to do dzisiejszych kosztów, naprawdę za śmieszne.
Wtedy jeszcze de, de, różnego typu programiści nie byli świadomi tego, co robią.
A to ta na pewno, tak?
To, teraz to są tak...
Dzisiaj e, moi korowi do, deweloperzy na pewno Wielokrotnie wracają myślami do tego, jak spotkaliśmy się w jednej restauracji, ja im rozpisywałem razem z moimi wspólnikami, jak chcemy, żeby to wyglądało, a oni po pięciu tygodniach wrócili do nas i mówią, no myślimy, że możemy to zrobić. I dopiero te, wtedy myśleli, jak to, w jaki sposób kodować, jak, jaki język użyć programowania.
Mhm.
Ja nie jestem osobą też techniczną, ale wielokrotnie, czy też na wigilii firmowej, wielokrotnie wspomina się z tym, bo teraz wiesz, też firma wygląda całkiem inaczej. Są, jest część ludzi, garstka ludzi tak naprawdę tych starych, którzy znają to wszystko od początku, ale też pamiętają ten początek, kiedy nie spało się po dwadzieścia godzin, kiedy kodowaliśmy, kiedy wymyślaliśmy to wszystko, w jaki sposób, to były cały czas Skype'y, cały czas różne dywagacje, rozmowy, czy to tak może być, czy to tak. Wiele, wiele rzeczy. Dzisiaj gama ludzi, która dzisiaj zatrudniona jest w BitBayu, ona tego nigdy nie odczuje. Dzisiaj jest w pięknym budynku, w pięknych tak naprawdę miejscach, bo jednak dostosowaliśmy, nie no, dostosowaliśmy to do takich full fajnych standardów, gdzie mamy chill roomy i tak dalej, i tak dalej.
To już nie jest rybacka.
No ja myślę, że <laughs> pięć lat temu troszkę, no ja nie lubię tej słowa i raczej nie chciałbym, żeby BitBay stał się nigdy korporacją.
Czy można powiedzieć, że to korporacja już?
Mam nadzieję, że tak nigdy się nie stanie. Ale jakby wracając historycznie, no, no nikt z nas nie pamiętał o czymś takim, ani nie widział czegoś takiego jak chill room, po prostu siedziało się przed komputerem, robiło się to. E, I tyle. No jest taka garstka ludzi, która na pewno, e, nawet jeżeli oglądają jakieś wywiady ze mną, to zawsze mają uśmiech na twarzy, bo gdzieś tam pamiętają, jak to wyglądało, tak jak to był. Był to jeden pokój, w którym naprawdę to robiliśmy, nie? I tak to było. No i był support, który odbierałem ja osobiście. E, <laughs> wiele fajnych wspomnień na pewno z tym jest, no.
Ale to wiesz, to, to jest fajne też, że wiesz, ty widzisz, jak to wszystko urosło i z powodzeniem się, z powodzeniem to urosło, więc jakby e, tworzenie czegoś, co daje ci potem taką satysfakcję, jest ekstra. Jest, e, dlatego jakby sprzedawanie czegoś, co jeszcze nie urosło, nie, stworzy, nie, nie stworzyło się do końca, jest takim no, innym, znaczy to jest inny model biznesowy, można powiedzieć, bo...
Mhm. Inny. My nie myśleliśmy o tym. Wiesz, ja wychodzę z działu finansowego, ponieważ miałem pośrednictwo finansowe swoje. Ja jednak z biznesem jestem powiązany od szesnastego roku życia, więc ja znam biznes, jak się go robi.
Mhm.
Oczywiście były wzloty i upadki, ponieważ nie jest moja historia tylko i wyłącznie samych, samych super wzlotów. Ja pamiętam też takie gorsze czasy w różnych interesach, które prowadziłem. E, więc to też wszystkiego oczywiście nauczyło. Życie nauczyło mnóstwo różnych scenariuszy, które się przełożyły na rozwój. Dzisiaj ja już w pewnym momencie nie byłem w stanie po prostu prowadzić tej firmy ze względu chyba na też wiedzę, którą posiadam, tak? Czasami trzeba umieć sobie powiedzieć po prostu stop, bo zarządzanie tak ogromną liczbą ludzi jest sporym problemem, nie? Muszą być to już duże umiejętności. Pan Paweł Sobków, dzisiejszy prezes, to jest osoba, która po pierwsze skończyła idealnie edukację pod to, ma za sobą M B A, ma za sobą wieloletnią pracę w potężnych przedsiębiorstwach, w których było zatrudniane po dwa trzy tysiące osób. Więc tutaj ta jego wiedza na pewno pozwala na to, żeby tą strukturę i to wszystko poukładać. Pamiętajmy, że ja byłem ja i na początku dwie osoby, potem pięć osób, potem było nas piętnaście i, i to robiło się w jednym pokoju.
Mhm.
Ja pamiętam, jak odbieraliśmy po prostu telefony obok siebie, było mnóstwo śmiechu.
To jest fajne, no.
Dzisiaj jest to budynek, w którym są poszczególne działy, w każdym dziale jest kierownik, później jest dyrektor, e, później jest dopiero e, zarząd i to jakby tu już się robi struktura. Odbiegam od tej korporacji, bo nie lubię, ponieważ to są pewne kwestie procesowe i one muszą być idealnie, czyli wymiana żarówki w firmie, to musi być specjalny podmiot.
Tak, musi być przez specjalny podmiot, tak.
Nie, nie, nie wchodzimy, myślę, że aż tak, nie o to nam chodzi. E, chociaż to jest wizja Pawła e, i to on jest dzisiaj prezesem, to on zarządza spółką, to on...
Czyli dałeś mu wolną rękę, można powiedzieć.
Tu wiesz co, tu nie, no wiesz, nie można powiedzieć, jeżeli wprowadza się prezesa zarządu, wprowadza się wiceprezesa zarządu, czyli osoby odpowiedzialne za spółkę, no, niejednokrotnie pamiętam jeszcze, jak chciałem trochę ingerować w niektóre rzeczy e, panu prezesowi, e, to miał do mnie duży żal.
No bo... Mhm.
Ze względu na to, że niejednokrotnie mówił mi, no Sylwester, tylko pamiętaj, że ty to robiłeś, kiedy było piętnaście osób, a nie pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
E, dzisiaj już mówi nie sto pięćdziesiąt, więc to tak jak mówię, to nie mogę mu się tutaj teoretycznie w takie rzeczy wtrącać i też poproszono mnie, żebym się nie wtrącał, więc dlatego od tak prawie roku nie wtrącam się w kwestie czy też finansowe, czy też kwestie związane z e, strukturami, rozwojem w środku, wewnątrz, jakby w samym organizmie, który jest.
Mhm.
Ja dostarczam bardziej, myślę, dalej pomysły, rozwiązania i myślę, że trzymam też klimat z ludźmi pod takim kątem, żeby wiedzieli, do czego dążymy, tak? Bo nasz cel jest być giełdą największą i międzynarodową i ten cel Paweł cały czas jakby ciągnie za sobą, tak?
A masz już taki moment, że już wchodzisz do firmy i już nie masz, e, nie poznajesz niektórych osób? Wiesz, bo jak kiedyś jak pracowałeś, no to jakby każdy dla ciebie był jakby znajomym, tak? Znałeś tą osobę lepiej, gorzej, ale na, na pewno z nią...
Powiem Ci, jaka jest tradycja w firmie, jak ma ktoś urodziny. Ze względu na to, że tych ludzi jest tak dużo, to prawie codziennie jest chyba są urodziny <laughs> kogoś, więc jest zazwyczaj cała firma schodzi do góry i u góry tam, gdzie jest prezes, gdzie jest wiceprezes, gdzie, są, gdzie jest kadra zarządzająca, to tam wszyscy schodzą, no jest zawsze tort i niejednokrotnie jak tam jestem, tak, to jest, to jest taka sytuacja, że dokładnie tak, tak to wygląda.
Aha. Jak masz na imię? Cześć.
Wiele osób, wiele osób mówi do mnie przez pan, gdzie ja mówię absolutnie, skończmy, ja, tak, ja tego nie lubię, jestem po prostu chłopakiem ze Śląska, który zrobił to, chciał to zrobić, zawsze ciągnąłem za biznesem, lubię biznes po prostu i kontakt z, z ludźmi.
Ale takie jest kolej rzeczy.
Jestem, myślę, urodzonym sprzedawcą i tego sobie chyba nigdy nie odbiorę, e, bo jeżeli chodzi o to, czy jestem urodzonym super przedsiębiorcą, no to teraz musiałbym powiedzieć, że no nie do końca, bo jednak ktoś przejął tą moją pałeczkę, oddałem ją.
No niekoniecznie, wiesz, bo z drugiej strony możesz powiedzieć, że właśnie to dobre, dobra cecha, bo wiesz, kiedy po prostu musisz komuś to przekazać, a ty zajmujesz się kolejną odnogą i już.
To jest jakby wiedza, którą posiadłem właśnie ze względu na inne biznesy, które prowadziłem.
Mhm.
Wiesz, jakby na przyszłości mojej, moich biznesów w pewnym momencie popełniłem kardynalny błąd, w którym właśnie chciałem wszystko robić sam. I to z-, miałem bardzo jedną fajną, dużą firmę, która była wielka, duża i popełniłem tutaj dość kardynalny błąd właśnie w tym momencie, że nie oddałem tych sterów komuś, kto był jeszcze bardziej doświadczony. Uważałem, że po prostu zjadłem wszystkie rozumy, a tak nie do końca było. Więc tutaj już nie popełniając tego błędu, czyli ucząc się na błędach, musiałem to zrobić. I faktycznie no, podjąłem drugie inne decyzje, rozwijam inne firmy, czy też jestem związany z branżą modową, czy też z branżą deweloperską, czy też z branżą e, nieruchomościową. Troszeczkę rozdrobniłem jakby to e, na tyle te moje finanse, moje fundusze, czyli przy tym najwyższym skoku, tak żeby nie być tylko i wyłącznie w tym jednym świecie. Tak? I to proponuję każdemu. Pamiętajmy, że kryptowaluty to jedno, a dywersyfikacja to drugie i o tym trzeba pamiętać, tak?
Ale dywersyfikacja to drugą.
Nie trzeba liczyć tylko i wyłącznie całe życie na same tylko górki, bo ja tak jak mówię, no, ten moment dwa tysiące siedemnastego roku, ten najwyższy szpic, który był, no to są piękne momenty. No ja myślę, że moi przyjaciele pamiętają go najbardziej, bo moment szczytu, moment wejścia w dziesięć tysięcy dolarów to był moment, w którym ja własnym swoim przyjaciołom mówiłem, że to jest moment, w którym ja wyjdę z bitcoina, wyjdę na zasadzie będę sprzedawał swoje bitcoiny. I tak się zaczęło, byliśmy w Dubaju wtedy, bo jak wiesz, nie mieszkam w Polsce, mieszkam jednak w Emiratach, a już tak troszeczkę rozrzucam się trochę po tym, po tej, po tym świecie.
Mhm.
No to jednak to był taki moment, gdzie byli moi znajomi i tam właśnie doszło do, tej, do tego dziesięć tysięcy dolarów, no i te moje oferty faktycznie stały na różnych tych dużych giełdach. No musiałem oczywiście je ściągnąć w miarę szybko, bo moment wzrostu tego był tak dynamiczny, że nie opłacało mi się sprzedawać za dziesięć, więc ten kurs poszedł mi gwałtownie do góry, więc udało mi się też sprzedać po wyższych kwotach, ale faktycznie postawiłem sobie cel.
Mhm.
Celem było dziesięć tysięcy dolarów i nigdy nie zapłakałem za tym, że nie sprzedałem tej pierwszej partii, która bardzo szybko poszła, bo kiedy kurs gwałtownie dźwignął się, to oczywiście miałem to powystawiane w różnych ofertach i nigdy tego nie zażałowałem, bo wiele osób jakby żałuje tego, że a, bo sprzedałem za, za, za tanio, mogłem sprzedać drożej.
I to trzeba wykonać. Że straciłem.
Albo tutaj, że straciłem, oczywiście, my sobie mówimy teraz już o tym czasie, nie można tak, trzeba, ja postawiłem sobie, ja nie jestem hazardzistą, to jest jakby chyba największy punkt mojego życia, że ja po prostu postawiłem sobie taki cel, tak jak postawiłem sobie cel z BitBayem, tak postawiłem sobie cel ze sprzedażą krypto i tak go zrealizowałem, tak?
Jeszcze, jeszcze, że straciłem jeszcze mówią. Mhm.
A jeżeli ktoś właśnie za bardzo już chce wejść w taką kwestię hazardową, czyli już trzymania tego albo chęci takiego większego pozyskania pieniędzy i, i Z natury ludzi, jesteśmy ludźmi bardziej takimi, którzy no, chcą więcej.
To się nigdy dobrze nie... Pazerny.
Pazerność nas gdzieś tam przebija, dokładnie. Ale tutaj może nas zaskoczyć, tak? No i to jest właśnie zaskok, który jest dzisiaj, kiedy Bitcoin z dwudziestu tysięcy dolarów ląduje na poziomie trzech tysięcy dolarów, a tak naprawdę dzisiaj trzech i pół tysiąca dolarów.
Mhm. Trzech tysięcy.
To było do przewidzenia. Niejednokrotnie ludzie się pytają, czy to była bańka, jak bańka internetowa. Ja uważam, że nie. Bitcoin jest potężną przyszłością. Nie jest absolutnie żadną piramidą finansową, jak to wielokrotnie słyszę. To są też pewne bzdury, ponieważ jeżeli mamy system zdecentralizowany, jeżeli i wiemy, jak wygląda emisja, wiemy, co to już jest blockchain, to nie można zrobić takiego za, zarzutu bitcoinowi, więc to absolutnie w tą stronę nie idzie. I trzeba po prostu popatrzeć trochę przyszłościowo na to. No, tak jak mówię, ja czekałem dziewięć lat. Czy będziemy czekać kolejne dziewięć? Myślę, że nie.
Nie, pewnie nie, ale
Mamy przed sobą dużo ciekawych rzeczy, regulację, która zaczęła się w tamtym roku. I, i trzeba było się tego spodziewać, że ten kurs jednak spadnie, no bo z tej wielkiej hossy, pamiętajmy o tym, jak w grudniu Komisja Nadzoru Finansowego już na szybko wypuszczała komunikaty. To nie była tylko nasza polska komisja, to się działo na całym świecie, ze względu na to, że wiele rządów zostało zaskoczone tak wielkim przypływem wzrostu kursu, zainteresowania, co właśnie spowodowało to, że takie instytucje mogły przewidywać, że to może być chwila górki, szczególnie kiedy media zaczęły się tym automatycznie mnóstwo interesować.
zainteresowaniem. Tak.
Dzisiaj nie słyszymy w T V N absolutnie nic o bitcoinie, o kryptowalutach.
Ale cię zaskoczę, bo wiesz co, czasami jak sobie z nudów coś obejrzę jakichś tam powiedzmy czołowych youtuberów, to zna- znajdują się coraz częściej takie smaczki, że ktoś na przykład coś dotknie na zasadzie, e, ostatnio był nawet kawał e, na temat bitcoina, nie przytoczę ci teraz e, dokładnie, ale e, było kawał o górnikach kryptowalut, było ostatnio nawet był jakiś, e, wiesz, e, scena, gdzie podje- podjechał ładny nowy Mercedes z, z napisem Bitcoin, więc to zaczyna, ja zauważyłem, że zaczyna e, jakby ta świadomość, znaczy zaczynają wprowadzać ludzi w ten świat trochę, tak mi się wydaje, ale jakby to powoli jeszcze idzie, no nie, że
Mhm. To będzie szło na pewno bardzo powoli. E, Wszystko, co zawsze idzie w dół, staje się nieatrakcyjne. Wszystko, co idzie w górę, staje się przeogromnie atrakcyjne.
no to
No i tak to trochę jest, nie? Świat krypto jest specyficznym światem i zapraszam Państwa na pewno do edukacji, bo trzeba wiedzieć najpierw, w co się inwestuje.
tak.
Trzeba mieć tą świadomość, czym jest blockchain, na czym on polega i dlaczego on jest takim, takim rodzynkiem dwudziestego pierwszego, a już dwudziestego drugiego wieku.
Czyli uważasz, że Bitcoin to nie będzie e, e, coś na, nie wiem, dwadzieścia lat, trzydzieści lat, tylko to przetrwa Aż do ostatniego bloku.
Ja myślę, że
Znaczy do ostatniego, przepraszam, do ostatniego bitcoina wykopanego.
Bitcoina. Ja myślę, że po prostu tak jak internet zrobił rewolucję, a zrobił ją ogromną w formie komunikacji, w formie informacji. Dzisiaj możemy bez żadnego problemu skontaktować się z kimś z Chin. Przypomnij sobie, czy twoi rodzice mieli takąkolwiek, może rodzice już, ale dziadkowie, czy mieli jakąkolwiek możliwość kontaktu z kimś z Chin. Nie byli, nawet nie mieli możliwości ich poznania, tak?
Za granicę to już w ogóle to już było.
Dzisiaj, a dokładnie, tak? Mówimy choćby nawet o, o, o Niemczech, czyli tak bardzo bliskim kraju, przecież sąsiadującym. A, a zobacz, dzisiaj tak naprawdę internet to jedna potęga komunikacyjna, która umożliwia rozwój biznesu, e, czy też rozwój e, intelektualny nawet osób. I to samo będzie z blockchainem i też z kryptowalutami. Oczywiście kryptowaluta to jest jeden odsłona tylko blockchaina, a blockchain inaczej bazy danych, która dzisiaj ewidentnie robi furorę na rynkach światowych, bo jednak da się, tak? Da się tą bazę danych rozproszyć, da się tą bazę danych mieć w różnych miejscach, a to jest dość istotne. To jest internet, ja uważam, to jest drugi fenomen po internecie i on po prostu będzie tak funkcjonował.
Dobra, to jeszcze takie pytanie mam do Ciebie, które na pewno wiele osób zawsze zastanawiało mnie też. Powiedz mi, bo BitBay do tej pory jest na liście ostrzeżeń Komisji Nadzoru Finansowego.
Jasne.
W jaki sposób trafiliście tak naprawdę na to? Czy Komisja Nadzoru, przecież wielokrotnie jakby wspominałeś też w swoich materiałach, że mówiłeś, że się spotykałeś z komisją, rozmawiałeś z komisją, to dlaczego, dlaczego tam trafiłeś?
No myślę, że to jest pytanie bardziej do Komisji Nadzoru Finansowego, a nie do mnie. A czemu trafiłem? No, z zarzutem takim, że prowadzimy instytucję finansową, e, czy też obrót pieniędzmi, bo tych, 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 ten zarzut jest tam dość, dość obszerny. E, sprawa się toczy, zostały złożone wszelkie, dalej toczy się postępowanie.
A, czyli to dalej jest postępowanie jest.
E, myślę, że służby, które są w tym temacie zainteresowane, otrzymały wszelkie możliwe informacje. No i jak na razie widzisz, nie jest jakby finał tego. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie on będzie. Zobaczmy jaki, tak? To będzie ciekawe rozstrzygnięcie, czy prokuratura, a później sąd rozstrzygnie to na korzyść naszą, na taką korzyść, o której my mówimy i uważamy, że mamy rację, biorąc pod uwagę inne kraje, w których się regulujemy dzisiaj.
Mhm. A, mhm. A czy uważasz, że na przykład sytuacja jest taka, że gdyby to, gdyby to, to miejsce, to zdarzenie miałoby rok później, czyli teraz, to na przykład już ten sandbox pod K N F-em e, i na przykład stworzenie sobie małej instytucji płatniczej byłoby możliwe, a potem K I P u zamiast
Mhm. Tylko że jasne, tylko ja myślę, że zdanie na to, co w tym momencie się stało, czyli wydanie tak zwanej jakiejś tam licencji, myślę, że warto Państwa, a warto też i, i wy jako redaktorzy zainteresować się, co to jest za licencja. Ta licencja mówi o tym, że user nie może zrobić większego obrotu niż osiem i pół tysiąca, co jest po prostu totalnie bezsensowne, nie?
osiem i pół tysiąca około.
Więc trzeba po prostu brać na to namiar.
Dobra, słuchaj, nie ma co, bo zaraz masz panel, więc nie możemy więcej.
Jasne.
Dziękuję Ci serdecznie za poświęcenie i się widzimy później.
Dziękuję Ci bardzo. Dzięki.
Dzięki Wam serdecznie, mam nadzieję, że Was to zainteresowało.
Dziękuję również.
Cześć!
Do zobaczenia.